No ale no. Uuu, ja pierdzielę, e, to było ładne, to było ładne. Jak cholera. Siemano, ja jestem Sianko, no i tak jak widzieliście, właśnie wziąłem, kupiłem skina z właśnie najnowszego collabu, czyli Street Fighter sześć, który właśnie tutaj jest z Call of Duty Mobile na ogólnie cześć, o ile pamiętam już, które tam urodziny, chyba szóste CODA Mobile? Nie no, szóste to nie mogło być. dwa tysiące dwudziesty. No tak, no szóste czy tam siódmy, siódmych właśnie urodzin właśnie CODA Mobile. Właśnie twórcy wzięli, zrobili collaba właśnie ze Street Fighter. No to ogólnie taka seria gier właśnie na konsolę. Nie wiem, czy graliście, ja ogólnie grałem. Grałem w jedną część, naprawdę fajna gierka, mi się bardzo spodobała. Coś w stylu właśnie Mortal Kombat i tak dalej. No i ogólnie dobra. Już tutaj pokazuję. O i tak jak tutaj widzicie, no to właśnie cztery skiny dodali do postaci. Tak właściwie to pięć, bo jest jeszcze jedna darmowa, którą może każdy sobie odebrać, póki jest jeszcze ten event ze skrzynek właśnie tych darmowych. No i tak jak tutaj mamy, są tutaj te kultowe postacie, Chun-Li, tutaj Fiona Saint George, Hidora Kai, no to możecie kojarzyć taki właśnie karateka i tak dalej, to on zawsze jest na tych wszystkich właśnie promocyjnych takich filmach z, z tej gry właśnie. No i Akuma, no tutaj widzicie tutaj taka ala małpa, przypomina mi trochę z Berserka tego, tego Zoda, no. No i dobra, to tak jak tutaj widzicie też przy okazji poza tym właśnie tutaj wziąłem, otworzyłem właśnie tutaj aż sto z tych skrzynek, trochę mnie to kosztowało, tak dokładnie dziesięć tysięcy ponad code pointsów, tak jedenaście, coś takiego. No ogólnie trochę to trwało, to fakt. No ale czy się opłacało? Moim zdaniem się opłacało. Jakbym miał ocenić, to tak. Ogólnie albo inaczej ocenimy, nie? No to tak jak tutaj mamy na przykład ten skinek, no to tutaj mam dwa warianty kolorowe, według mnie zarąbiście wygląda, przy okazji te atrybuty i tak dalej, to na pewno nie jednej osobie to się spodoba. Skin, no ogólnie zarąbiście też fajny, tutaj ma wykończenia, tutaj kolejny. Drugi kolor widzicie jaśniejszy i przy okazji ten drugi kolor, jak właśnie zdobędziecie jednego skina właśnie z tego collabu, to go nie macie po prostu, jak macie po prostu tego skina, tylko odblokowujecie ten drugi wariant kolorystyczny, dopiero jak zdobędziecie wszystkie cztery, a wszystkie cztery to wiadomo, to w cholerę pieniędzy, więc no. A ja mam jednego, więc kto bogatemu zabroni. Może i drugiego wezmę. No i tutaj tak jak tutaj widzicie właśnie ten drugi Kairyu, ciemniejszy wariant, według mnie zarąbiście wygląda ten skin. Ogólnie ja to myślałem, że on bardzo miejsce zagradza, ale tak jak patrzyłem na Battle Royale, na filmikach i tak dalej, to on tak miejsca nie zabiera, nie? To jest mały skinek, tylko on po prostu jest taki, wiecie, wygląda takiego wielkiego, nie? Taki dopakowany właśnie. Tylko kurde, wnerwiająca jest właśnie ta peleryna, nie? Ja nie lubię w ogóle skinów z peleryną, bo te wszystkie właśnie, jak na przykład Ghost jeden, to one wszystkie zasłaniają cały ekran tym sobie właśnie. No i tutaj tak jak widzicie, ten tutaj właśnie go zakupiłem, Hidori Akuma, to co widzieliście ostatnio. No ogólnie bardzo fajny skin. Drugi wariant też fajny, tylko oczywiście go tam nie, nie zdobędę jak to za cztery. No możliwe, że zdobędę, ale tam wątpię. No i ogólnie każdy z tych skinów ma przy okazji te egzekucje specjalne. Możemy obejrzeć w sumie. Jednak to nie są te egzekucje, tylko te, no, oglądanie broni. Yy, nie slajdy. O!
No ogólnie według mnie właśnie ten skin ma naj-, najlepsze właśnie to wykończenie. No i przy okazji ten też tak samo ma. No. No nie no, akurat to, to wygląda przekozacko, nie? Tu twórcom za to się należy naprawdę solidny plusik, bo to naprawdę widać, że się postarali przy tych właśnie animacjach właśnie wykończeń. Je-, jeśli ktoś jest ciekaw, jak zrobić takie wykończenie właśnie w, w kodzie mobile, no to musicie po prostu podejść do przeciwnika, po prostu jak on jest odwrócony tyłem, plecami do was, no i powinien wam się wyświetlić taki właśnie na ekranie przycisk dodatkowy. No jak go klikniecie, to wam właśnie się włącza egzekucja i to są egzekucje właśnie z Call of Duty Modern Warfare. Na pewno kojarzycie, chodzi mi o tą nową serię, nie tą starą, w starej nie było czegoś takiego. No i ogólnie według mnie to jest naprawdę zarąbista rzecz, fajnie, że dodali coś takiego właśnie do tej gry ogólnie, do tej serii gier. No i przy okazji tak, no to jak mam tutaj oceniać, ogólnie tak. Każdy skin moim zdaniem tutaj dziesięć na dziesięć, no po, poza tym ten to jakoś tak średniejszy, ale też fajny. To jest taki bardziej defaultowy, on by się bardziej nadał na darmowego skina, ale tak poza tym to tak. Najlepszy to mnie tutaj właśnie Hidoraka i Chun-Li. No, najlepsze takie dwa skiny z tego, tutaj ten też spoko, moim zdaniem ten lepszy, bo taki bardziej pod P V P, jak ktoś woli, jak na przykład ja. Dlatego właśnie wybrałem tego skina. Przy okazji poza tym jest sporo zapychaczy różnych, też wam pokażę. Różne jakieś właśnie te profilowe, takie animowane. Jakieś animacje, no. Widzicie tu jakiś Shaolin. <laughs> No, Punifer. Do tego Gravity i Vortexa, no to też przy okazji to jest w ogóle fajny skin, bo tutaj jak strzelacie z tego, to macie tutaj taki właśnie portal, to co wygląda trochę jak z tego Rick and Morty, tyle że taki bardziej, wiecie, niebieski, coś w stylu bardziej nie to, że jest, wygląda po prostu jak te, mm, jak wam to powiedzieć, jak M K M H, kojarzycie, może graliście w, w Fortnite, tam właśnie coś takiego było, no. No i przy okazji tutaj też do S M R S, czyli widzicie, do R P G, do R P G dodali dosłownie skina, który wygląda, jakbyście po prostu strzelali z ręki, nie? No wam pokażę to, bo to jest na darmowym trybie, nie? Który dodali. Właśnie możecie tam strzelać właśnie z, z takiej właśnie kuli mocy. Zarobiście to wygląda. Jak ktoś zna fabułę, to może się pochwalić, co to jest tak dokładnie, bo ja nie wiem. Chciałem nawet wiedzieć. No i dobra, przy okazji tak, poza właśnie tymi skinami też dodali przy okazji skiny do broni. I też tutaj obejrzymy, jak wyglądają. No i tak jak tutaj widzicie, do U S S dodali. No to taki... No nie wiem, mi się nie podoba na przykład. Taki średni moim zdaniem ten skin, mogli się postarać bardziej. Tutaj tak samo też taki dosyć średni. Ale tutaj pewnie już coś widzę, że zarobistego. No tutaj to akurat fajnie to wygląda, nie? To wygląda jak ten mityczny taki skin. Mi się to akurat podoba. No i M G też widzę, że tutaj jakiś solidny jest. No, M G też takie fajne, jakieś tutaj takie włochate, jakieś Yeti, coś w tym klimacie. No tutaj bardziej w klimacie tej jak umysł wygląda właśnie jak ten Zod. No ogólnie pewnie twórcy zżynali jeden od drugiego czy coś. O, i w ogóle mam jeszcze te lajki, kupony, to sobie otworzymy. Proszę bardzo. Wezmę sobie właśnie do tego M G.
Chociaż, nie, tam dobra, M G lecimy. Otwieram. Okej, doda-, dostałem spraya. I wizytóweczkę, czyli jakieś tam popierdółki. Bryloczek, o, i to jeszcze z tą moją postacią, fajnie, mi się podoba, zarąbiście. To jakieś inne nagrody podostawałem, ogólnie tego jest od cholery. Przy okazji, jak chcecie mi też zaprosić do znajomych, to piszcie, jakie macie niki, bo ogólnie... O, tutaj ko-, kojarzę właśnie jednego widza. Piszcie ogólnie, jaki ma-, macie nick, bo widzicie, że to jego jest naprawdę sporo. I tu ludzie non stop tutaj dodają do tej gry, no to ja tam nawet tego nie przyjmuję, już nawet w ogóle wziąłem i przestałem usuwać to, bo to zwowo praca. No i dobra, tak jak mówiłem, właśnie tutaj mam tego skina. No i tak, co tutaj ten. To macie do tego skina właśnie przy okazji tutaj Legendary, jak wejdziecie, no tutaj macie właśnie opcję, żeby zmieniać sobie to wszystko, nie? I tutaj macie tak. Mogę na przykład wziąć Equip i tutaj Drift Rush, no to pewnie chodzi o te wślizgi. Tutaj Drift Impact. No właśnie, czyli jak zmieniacie sobie brońkę, to wam pokazuje taką animację właśnie fajną, że tutaj latają jakieś drobinki inne takie, jak to jest właśnie przy mitycznych skinach. Ogólnie lecimy z tym nowym trybem. Jeden meczyk, może więcej. No i tak jak widzicie, właśnie wczytało meczyk. Wybi-, wybieram oczywiście swoją postać. O, jak to się prezentuje. O, to nie jest ta moja postać. Czemu jej nie mam? Mam ten loadout. Przecież miałem ustawiony tamten. O. O, widzicie, tutaj leży jeden. No oczywiście drugiego już mi się nie udało zbytnio. Latają tutaj jak szaloni na tym trybie. No. O, i miałem to wykończenie właśnie, co wam mówiłem. No i dobra. Wykończyliśmy go. Tutaj spróbuję którymś wziąć właśnie to, żeby wam tą animację przy okazji pokazać, nie? Bo skoro nie mam tej swojej postaci, to przy okazji wam pokażę na tej, bo w sumie to na każdej tutaj, na tym trybie właśnie macie tą animację. Wykończenia właśnie. No tak bym powiedział, że mi kiepsko idzie, ale tutaj patrzę, że nikt w sumie jakoś tutaj wybitny nie jest w tym meczu. No i nawet w ogóle poruszyć się nie mogę. Trochę taki zgliczowany ten tryb. O, o, o. Chodź. No i widzicie. Łatwo. Leży. To trzeba z głową ro-, robić wszystko. W sumie jak w każdej grze. O, widzicie? I wi-, widać było mojego skina właśnie. No. Tylko niestety tu są rękawice. Co tak średnio wszystko widać. Chyba polecimy nawet i drugi meczyk, nie wiem.
Ogólnie jak miałbym ocenić collab, no to takie dziewięć na dziesięć albo osiem na dziesięć. osiem na dziesięć, bo dałbym dziewięć, gdyby ogólnie byłoby więcej darmowych rzeczy, nie? Bo tak ogólnie ja może kupiłem, nie? To tak dalej, ale ktoś na przykład może nie mieć tutaj zbytnio pieniędzy, a chciałby mieć na przykład taką pamiątkę i mieć jak na przykład więcej niż takiego jednego skina na przykład z tego eventu. Nie, no to tak właśnie bardziej myślę o takich osobach. Wy pewnie jesteście takimi osobami, nie wszyscy, ale domyślam się, że pewnie niektóre osoby nie chce się na to po prostu aż tyle bombolić w Force, bo te codpointy to naprawdę sporo kosztują na rynku polskim. Ogólnie za granicą to tam mniej, bo widziałem, że euro to tam wychodzi taniej niż ten, niż z, za, za Polskę, jeżeli chodzi o codpointy w kodzie, bo jakoś to tak, nie wiem, cennik tak twórcy ustawili, że to tam y, płacisz tyle euro, co na polskie po przeliczeniu wychodzi tam o kilka groszy taniej, nie? A to tam ogólnie jest sporo tak z różnymi jakimiś grami, nie grami. Ogólnie jakbyście trochę na Steamie posiedzieli, to też byście to zobaczyli, że tam to tak samo jest właśnie z tym, że gry normalnie na polskim rynku kosztują więcej niż na zagranicznym, co jest chore. No ale tak jak mówiłem, no to właśnie jeden skin jest tak za mało. No, a dlaczego na przykład jak już by było więcej, to bym nie dał dziesięć na dziesięć? Nie dałbym, bo ponieważ bo nie jest to, co daje tam dziesięć na dziesięć, nie? Jak mam kogoś pochwalę, to naprawdę wolę już, jak naprawdę solidnie zasługuje na te dziesięć na dziesięć, niż po prostu ten. A tutaj tak trochę na, na odwal się zrobi parę rzeczy, ale jeżeli miał oceniać, naprawdę fa fajny ten collab, mi się bardzo podobał. To będzie chyba mój ulubiony dotąd, bo fajny też był collab, na przykład co zrobili skiny z tego, z, o, widzicie tą tę animację, tylko niestety nie jest to enemy, ale dobra. No to tak jak ten, wam mówiłem, to też fajny był collab przy okazji z, z Rambo i tym drugim McLeanem, o ile pamiętam się nazywał ten ze szklanej pułapki. No, a tu w ogóle coś mi się zgliczowało? No, no faktycznie. Nie mogę wejść na rurę. <laughs> No, no to tamten też fajny był collab, ale tamto ogólnie wszystko było płatne i no tak średnio, nie? Przy okazji ja wtedy miałem stare konto, no to nic mi nie zostało z tamtego. Na tym teraz to wszystko będę miał, a więc ogólnie to tak kiepsko trochę. Dobra, lecimy z drugim. O, i teraz normalnie tutaj widać mojego skina, no to pewnie to po prostu pokazuje skiny, losowe loadouty po prostu pewnie wybiera i dlatego tak pokazuje skiny. W ogóle wcześniej mi cały czas shipmenta pokazywało, nie? No, zostawię to drugie. A teraz mi cały czas tą mapę właśnie Rust. To jest dziwne. No pewnie po prostu wzięli pozmieniali, że to pewnie danego dnia jakaś inna mapa jest po prostu na tym trybie i tyle, no. A chciałem wam pokazać też na innej mapie, jak to wygląda. O, o. I to, co wam mówiłem, trzeba z I Q właśnie tutaj ro-, robić ludzi, a nie. Uuu, tutaj jakąś specjalną animację miałem. To jest tak jak przy Akumie miałem na przykład tutaj ten, tu tego nie wiedziałem akurat. O, nawet nie wiem, jak go załatwiłem plecami. Trochę zgliczowany jest ten tryb, z tego co widzę.
Ale czego się dziwić, jak to tryb z, z collabu. No a po trybie z collabu, no to nie, nie ma się co w ogóle tam spodziewać jakiś po prostu tutaj nie wiadomo czego, bo to tak samo jak z tym ostatnim na przykład trybem. Był na przykład z event z Gears Frontline. Akurat to było spoko, bo tutaj sporo skinów było właśnie darmowych, to co mówiłem, ale ogólnie mi się nie podobał też za bardzo tutaj, bo dodali na przykład ten tryb, no to ten tryb dla mnie był męczący, nie? Żeby podbierać te nagrody, no to naprawdę musiałem się namęczyć, nie? Ogólnie może mi się uda komuś zrobić egzekucję tutaj. No, próbuję i nie mogę. O, o, o. Jest. Ale to jest ta moja egzekucja, o. <laughs> Satisfaction. No, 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 chodź. <laughs> Jak mi wleciał pod celownik. Dobra. Chciałem tego, to drugiego trafiłem. No, to pewnie będzie na początek filmu. Nie no, ogólnie nawet w sobie fajny tryb, nie? W sumie powiem wam szczerze, podoba mi się. Chyba jeden z, z, z lepszych właśnie teraz trybów, tak myślę. No, zmieniłem zdanie trochę. Bo tak w sumie jak przyzwyczaisz się do tego całego trybu, do tego wszystkiego, jak to działa ten mechanizm i tak dalej, to naprawdę ten tryb naprawdę jest zarąbisty, nie? Sami zobaczcie, jak to fajnie wygląda, zarąbiście. Jeszcze ta animacja z tego właśnie skina właśnie. No, świetne. Stół. <laughs> I kolejny. Ja to ich robię jak dzieci. Może to są dzieci, nie wiem. <laughs> Bo boty to widzę, że nie, bo boty to wiecie, jak one się zachowują. Bo to jest tak, bo to chodzi w miejscu, nie? Chodzi w miejscu, ale nagle, kurde, jak wy jesteście przed celownikiem albo gdzieś tam robicie jakieś ślizgi, to nagle od razu was strzela i od razu jest po was, nie? A tak normalnie, jak gdzieś tam sobie chodzi coś ten, to mają gdzieś, nie? To jest takie porąbane dla mnie na przykład, że kurna lecisz normalnie, biegniesz, no to powinien cię na, na logikę od razu odstrzelić, nie? A ten się patrzy na ciebie, nic ci nie robi. A tak jak normalnie bierzesz, na przykład robisz ślizg, tu jakiś rapid movement, wszystko ten, to nie, oczywiście wtedy od razu bot bierze i trafia cię i jest po tobie, nie? No, M V P mam? W ogóle pięć kili, pięć kili ma, kurde, druga najlepsza osoba w, w tym meczu. Nie udało się. I sierp, i hak, i hak, chciałem powiedzieć sierpowy, a to hak jest. A tu jest sierpowy bardziej, czy tam prosty. Trudno się widzi z tej perspektywy, mimo że ja to jestem ten, M M A lubię sobie potrenować, nie? Przecież to kickboxing. Hmm. Ogólnie sporty walki są spoko, bo ogólnie dyscypliny inne takie sobie ten bierzecie, trenujecie. Oj, kolejną egzekucję mamy. Nie wiem, te akurat animacje to jest akurat coś pięknego, nie? Tylko dla tych animacji właśnie z egzekucji właśnie te skiny się opłaca kupić, nie? Moim zdaniem. Dla tych i jeżeli komuś się podoba właśnie taki wygląd kulturysty na przykład, bo za wiele skinów na przykład nie ma jakiś w ogóle wygląd kulturysty.
No bo tak poza tym jakiś skin wygląda jak jakiś kulturysta, no co takiego dodali? Jak chcecie sobie pograć jakimś Arnoldem. No, sam skin Stallona jedynie, co był w tamtym kolabie, no to już go nie ma. Jeszcze co, co prawda ten skin na przykład tego gościa w masce z Modern Warfare też, ale to, to nie, nie jest jakaś tam, nawet nie wiadomo co, no to tak powiem szczerze, no to w sumie ta, to są jedyne skiny, które tak naprawdę wyglądają jakoś tak muskularnie, nie? Ale ogólnie w tym sezonie też dodaję do Battle Passa, nie? Na przykład jednego tego skina z tym sixty pound, co, coś, taka jeszcze babka. To dziwnie co prawda to wygląda, ale... No, ale no. Uuu, ja pierdzielę, e, to było ładne, to było ładne, jak cholera. Teraz będę się zastanawiał, który tutaj dać na początek filmu. <laughs> I jest egzekucja. Chlast. Ale sobie nie pokazali, jak on upada, więc tak średnio, nie? To się mi wzięło, tak skiepściło. A to zawsze tak jest, jest u każdego normalnie te, te właśnie takie animacje są spierdzielane. W sensie zależy, u niektórych jakoś tam często nie pokazuje się te animacje, ale i tak zawsze gdzieś tam się ta animacja zblokuje i psuje cały ten klimat. No i tutaj M V P, dwadzieścia killi, najlepsze osoby po pięć miały. No, ogólnie czysta dominacja w czystej postaci, coś pięknego. Aż ogólnie zrobię właśnie tutaj tego screena na ten, na film. Ogólnie tak się prezentował właśnie cały ten event. Tutaj macie jeszcze podgląd właśnie tej postaci darmowej, co wam mówiłem. Demir Luke, no to ten skin Luka też widzicie, no, według mnie nawet spoko wygląda. Nie, oczywiście darmowy, to w sumie na darmowego skina to naprawdę dobrze wygląda. Ale jest spory, tak jak wszystkie inne z tego kolaba. Jeżeli ktoś lubi wielkich skinów, no ja na przykład jestem trochę tego co, ale akurat te skiny wyjątkowo dobrze wyglądają, to mi tam nie przeszkadza to. No to jak to woli, nie? Na przykład to Battle Royale to nie polecam nikomu takich tych skinów, ale tak jak ten, ale na M P K to ich nie widać zbytnio, nie? Nie widzicie swojej postaci, więc taki ten, ale ogólnie jeżeli miał oceniać, no to naprawdę collab fajny, jak ktoś chce naprawdę sobie trochę przebudzić forsę, no to to jest dobry moment właśnie. No i ja byłem Sianko, żegnam się z, z wami, Sianko, siemanko, nara.